Elo, elo, witam was bardzo serdecznie w tym odcinku na kanale. No i dzisiaj lecimy sobie z mapeczką. E, mapeczka jest tutaj e, sylwestrowe szaleństwo na wersji jeden dwanaście dwa. Mapa stworzona przez White Air Force. E, to może być grupa albo jedna osoba, tego to ja nie wiem, nie powiem wam. Mamy ustawienia, weźmiemy sobie ustawienia. Graj na trybie pokojowym. Pokojowym, render distance osiem plus, dobra, to osiem plus, dobra. E, włącz wszystkie dźwięki i partikle. Dobra, ale nie dam na pewno na maksa. czterdzieści pięć procent. Muzyki nie daję, dobra, okej. No to okej, dobra. Start i informacje. Sylwester jest ostatnim dniem w roku, więc należy go spędzić w gronie najbliższych ci osób oraz w dobrym humorze. Ta mapa pokaże ci przeżycia pewnego człowieka o imieniu Jakub. Wcześniej zaplanowane zakupy i przygotowania do wieczornej imprezy stają się niezapomnianą przygodą. No to co? Start. White Air Force prezentuje. Uuu, ładne. Nie mogę się ruszyć, ale ładne, ładne, podoba mi się. Uuu, jakie ładne to jest. Ja tutaj teksturpaka chyba nie, nie instalowałem. A nie, jest jakiś, ja go nie instalowałem, to jest najlepsze, że ja tylko weszłem na mapkę i go miałem od razu. No. Ładny domek tutaj widać. Tutaj nas zrespi, tak, wiedziałem. Dobra. Idziemy spać. Ej, czekajcie, bo mam tutaj jakieś obsraństwo. Dobra. A, piękny dzień. Piękne rośliny. Co? Jakub, pora wstawać. Przede mną pracowity dzień. Ach, tak właśnie. Muszę pozałatwiać kilka spraw na mieście związanych z dzisiejszą imprezą. Moja żona zostawiła mi listę zakupów w kuchni na stole. Sprawdzę, czy dzieci jeszcze śpią. <laughs> Przy okazji spytam ich, czy coś potrzebują ze sklepu. Dobry pomysł, tego tu nie było, no ale dobra. To idziemy. Halo, dzieci! Dobra, nie ma tajemnego przejścia w kibelku, nie ma, dobra. <clears throat> Ty, Janusz, gdzie mi tutaj nie zamykasz kibla? Co jest z tobą? O, siema, siema, byku. Dzień dobry, księżniczko. <laughs> Tato! Czego chcesz, diablico jedna? Idę za chwilę na miasto kupić ci coś. Ostatnio widziałam w telewizji takie fajne żelki, takie różowe i takie słodkie. I pewnie chcesz, żebym ci je kupił. Tak, chcę dwa. Albo nie, chcę pięć. Pięć? No chyba nie. Nie ma sprawy, kupię ci pięć tych super słodkich żelków. <laughs> Nie, jednak chcę dziesięć. Dobrze, będzie dziesięć. Dziękuję, tatusiu. Dobra, chłopie. Czy tam dziewczynko. <laughs> <laughs> Dobra, idziemy tutaj. Siema Bartuś. Filip, cześć tato. Cześć synku, idę do sklepu, potrzebujesz czegoś? Hmm. Chcę nowego iPhone'a i nowego Xboxa i takie duże klocki Lego. I chcę jeszcze oto wszystko, co musisz poprosić Mikołaja. Tatuś tylko idzie kupić do, do pojedzenie. To chcę soczek truskawkowy. Dobrze. Dzięki, tatusiu. Dobra, dobra. Okej, okej. Ach, te dzieciaki. Plus jeden. Jakiś shit tutaj, kominek, czy co to jest? Dobra, co my tu mamy? O, dobra, weź to na wypadek agresji jakiegoś przychodnia na ulicy. Dobra. Węgla, to dobra, weź węgiel, możemy komuś jeszcze przyrąbać albo rzucić w kogoś, to już też może być dobre. Dobra, tutaj pusto jest. Tutaj zobaczymy, co jest. Tutaj jakiś piecyk też, z uszami, dobra. A co my tu mamy? Tu mamy wyjście, nie? Nie, to nie jest wyjście. Nie, tu mamy garaż. Uuu, jaki piękny samochodzik mamy. Ładny taki w kolorach Netheru, czyli innego kraju tutaj, czyli powiedzmy Rosji w tym Minecrafcie. Muszę poszukać teraz tej listy. W kuchni powiadasz? O, ciasteczka sobie weźmiemy, niech będzie. List do żony, arbuzy też sobie weźmiemy. Dobra, co my tu mamy w tym? Nic nie ma, dobra. Zobaczymy, co trzeba kupić. Kochanie, kup na imprezę trochę picia, mięso, pieczywo, jabłka i ciasto i trochę kakao dla dzieci. Jak starczy ci pieniędzy, podejdź do odzieżowego i kup niebieskie buty dla Filipka, różową czapkę dla Natalii i szarą kurtkę dla mnie. Zanim pójdziesz na zakupy, odwiedź naszych sąsiadów i zaproś ich do nas na wieczór. Nie zapomnij tylko o moim cappuccino. Wiktoria, tak jest. Idziemy. Co my tam mamy? Ja tam nie idę, ja jeszcze tutaj muszę powędrować. A dobra, tutaj chyba wszystko już ogarnąłem, tak? Tam było w garaż, dobra. No to chyba wszystko. Cały dom obszedłem. No to co, idziemy. Okej, okej, no to w tą stronę raczej mamy iść, jak nic. No chyba, że nie. Nie, w tą stronę jak nic mamy iść. Mamy tutaj taki płotek fajny. Ale ładne kwiatuszki. Halo? Dobra, jednak nie tędy. Ja już nie znam swojego domu. Jestem <coughs> tak stary jak świat normalnie. Dobra, idziemy. Halo? Jak ja mam wyjść z tego domu? To jest basen? Gdzie tu jest wyjście? Sam już nie wiem, gdzie tu wyjście jest. Ej, no bez skapy. Ty, wiesz, gdzie jest tu wyjście? Chłopczyku, czy tam dziewczynko? Gdzie jest wyjście z naszego... O, tutaj, dobra. Uff. Okej, okej. Ładnie wszystko tutaj się prezentuje. To mamy iść gdzie?
List od żony, dobra. Eee, kup imprezę trochę picia. Dobra, no to pierwsze mamy iść do sklepu, jak nic. Dobra, nie tam, na razie mamy iść pierwsze do sklepu z y, jedzeniem. Tu będzie sklep z jedzeniem. czterdzieści procent. Wiedziałem. Dobra. Co mamy kupić? Tak. Kup na imprezę trochę picia. Dobra. Wsiu, wsiu. Okej. Okay. Mięso, pieczywo, jabłka, ciasto. Mięso, pieczywo, jabłka, ciasto. I trochę kakao dla dzieci. Dobra. Siema. To wszystko? Tak, wszystko. Dziękuję i zapraszamy ponownie. Elo, elo. Dziękuję, dziękuję. Dobra. Co mamy zrobić następnie? Jak starczy ci pieniędzy, podejść do odzieżowego. No to jeszcze chyba mam pieniądze, jak mi się nie mylę, mam tam coś w kieszeni. Ale będę jakby nigdy nic siekierą szedł. Dobra, i co miałem kupić w odzieżowym? Halo. Halo, ej, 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 ej. I kup niebieskie buty dla Filipka. Halo. Czemu tu nie mogę wejść? Gdzie mam iść? Przecież już byłem w tym sklepie. Ej, ziomuś. Coś ty zrobił. No. Tego nie bierzemy, to już jest niepotrzebne. Okej. Okej, okej. Mamy już wszystko chyba, tylko tutaj nie mogę wejść. A nie mogę nawet z tych drzwi już zamknąć, spoko. Dobra. O, tutaj mamy jakiegoś chłopca. Siema, byku. Proszę pana? Żyje pan. Halo? Ja nic nie mam, nie bij mnie. Już stąd idę. Spokojnie, nic panu nie zrobię. Uspokój się, gościu. Na pewno mówi przerażony i zmarznięty. Co pan robi w taki mróz? Jestem bez grosza przy duszy, nie mam gdzie się podziać. W jaki sposób do tego wszystkiego doszło? Pół roku temu wygrałem pewien teleturniej melonierzy. Udało się wygrać główną nagrodę, rozumie to pan? Nie cieszyłem się zbyt długo moją wygraną. Dlaczego? Cały świat wiedział o mojej wygranie. Byłem rozpoznawalny przez każdego na mieście. Znaleźli się ludzie, którym nie odpowiadał mój sukces. W nocy zostałem okradziony ze wszystkiego, a mój dom doszczętnie spłonął. Do tej pory policji nie udało się znaleźć sprawców. Przykro mi. No niestety tak chciał los. Mogę jakoś panu pomóc? Nie potrzebuję pomocy, ale dziękuję za zainteresowanie. No rozumiem, życzę w takim razie panu powodzenia. Do widzenia. Do widzenia. Dobra. Żegnaj, lamusie.
Dobra, tam nie idziemy, nie będę się do kogoś do domu wpieprzał. Halo, gdzie mam iść w tym momencie? Koparka jakaś sobie kopie. Tutaj coś jest jeszcze, ten domek, ale to nie wiem, co to jest w sumie. O! Siemka. Kides. Chłopczyku? Płacz chłopca, czemu płaczesz? Co się stało? Kopnąłem tak mocno wysoko piłkę i wleciała do tamtego śmietnika za małym domkiem, mówi zapłakanym głosem. Jesteś pewny? Tam wylądowała? Tak, słyszałem takie boom i trzask i taki łomot. Pomoże pan ją wyjąć, poczekaj. To na mnie pójdę po twoją piłkę. <laughs> Płaczę. Dobra, dobra, to se płacz. Nie mogę cię zabić, niestety. Gdzie ci to wpadło? Za jaki ten? Aha. Że tu? Nie. Do tamtego śmietnika. Tamtego śmietnika. Za małym białym domkiem. Czyli tutaj gdzieś, tak? Za małym białym domkiem. A tutaj jest śmietnik. Okej. No to idziemy ci pomóc z tą piłeczką twoją. Nie wierzę, że wchodziłem do kosza na śmieci tylko po zieloną balonową piłkę. Co jest? A, dostałem. Dobra. Okej, to idziemy do chłopca. Może, może coś tam nam powie. Jakąś karę nam da, czy cokolwiek. Dziękuję panu. Spoko, spoko. Jeszcze coś powiesz? Nie mówisz. No to elo. Tutaj nie wejdę. No to co? Pozostaje nam jedynie ten sklep, ale ja nie wiem, czemu ja tutaj wejść nie mogę. No to co? No to się chyba do domu mam wrócić, jak nie. Mm. Aha, sąsiadów, no to tam mamy iść jeszcze, tak? Na sto procent mamy tam iść. Nie mam pieniędzy, więc... Ale sąsiadów których? Dobra, pójdziemy tutaj, zobaczymy. Ty, sąsiedzi. No i się tutaj jeszcze nic nie jest zagospodarowane chyba. No nie, tutaj jest pusto. Halo, coś jest, jakaś ścinka. O, u, u. Dobra. Idziemy do tamtych drugich sąsiadów przed nami. To raczej o nich chodziło. Jak nic. Panowie, halo, dobra.
Tutaj pusto. Witaj. Cześć Kuba! Co cię do mnie sprowadza tak wcześnie? Siema stary. Razem z żoną organizujemy dzisiaj Sylwestra. Nie chciałbyś może wpaść z Pauliną? Z ogromną chęcią. I tak nie mam żadnych planów na wieczór. To widzimy się u mnie o dwudziestej. Ok, do później. Czekaj, posprawdzamy, czy nie masz czegoś przydatnego tu w domku. Nie, nie, nie. No. No Kuba, poczekaj chwilę. Co chcesz? Po mieście kręci się taki jeden bezdomny, uważaj na niego. Wygląda podejrzanie. Ok, będę uważał, dzięki. Ja go widziałem już. Ja już go widziałem i o, to był biedny chłopiec. Biedny chłopiec. A gdzie twoja żona? Halo? W pracy jest? Chyba tak. Chyba tak. Dobra, tutaj nie wejdziemy. Dobra. No to chyba nam pozostaje jedynie pójście do sklepiku tutaj, ale nie wiem, czemu my tam wejść nie możemy. I to jest pytanie zasadnicze. Czemu nie możemy wejść tu do sklepu? Chyba że teraz się nam odblokowało. Nie, dalej nie możemy. No to ciekawe, ciekawe. Tutaj bym jeszcze wszedł, ale tutaj jest zamknięte, tak? No. Tutaj się tabliczki pojawiają. Okej. Chłopiec już dostał piłeczkę, to mu tam nie będę przeszkadzał, co on tam z tą piłką chce zrobić. Hmm. Typiarzu, co ty tu robisz? Telefon mi dzwoni. Halo, proszę mi zostawić. Dobra. Zawsze się coś dzieje na odcinkach, zawsze telefon dzwoni, tak? Rozumiemy, nie? <laughs> Dobra. Ej, panu, co jest z panem i tak? Dawaj mi to. A dobra, to papier, to tego nie chcę. Dobra, no to co? Pozostaje nam wrócić do domku. Zobaczymy, czy w domku nie ma niczego. Co mamy do zrobienia, o to chodzi. Halo. Siema, Kupson. Dawaj mi tą bluzkę. Dawaj mi te spodenki. Nie, no dobra, spodenek ci nie biorę, dawaj buty. Dobra, żartowałem, przecież masz, synie. Dobra, dawaj mi ten. Masz ketu. No gościu. Ty, ty coś chcesz ode mnie? Halo. Coś chyba źle zrobiłem. Hmm. Cappuccino. Hmm. Nie zapomnij o cappuccino, tak? O cappuccino nie mam zapomnieć. No to ciekawe, bardzo ciekawe nawet. O cappuccino. Spoko, spoko. Okej, tutaj nie. To... Hmm. Tutaj jest pusto. Dobra.
Dobra, to co? O. Tutaj nic nie ma, nie? To jest takie ciekawe, bym powiedział nawet. To jest ciekawe, ciekawe. Ty tu nic nie masz? Nie, tutaj masz pusto. Hmm. No to spróbujemy tam się dostać jakkolwiek do tego sklepu. Panie jeden, wpuść mnie tam, albo ci coś zrobię. Dobra, tutaj nie, nigdzie nie wejdę. No to co? No to albo ja czegoś nie ogarniam, albo po prostu muszę mode jeden. Ja czegoś chyba nie ogarniam. Tutaj wszędzie jest, tak? Wszędzie. No wszędzie jest, dobra. No to game mode adventure. Dobra. To tak, co mam kupić? Jak starczy pieniędzy, podejść do odzieżowego i kup niebieskie buty dla Filipka. Okej, niebieskie buty dla Filipka. Co dalej? Eee, dla, różową czapkę dla Natalii. Dobra. Eee, I szarą kurtkę dla mnie. Dobra, dawaj mi kurteczkę szarą tutaj poprosiłbym. Szarą kurteczkę, szarą, szarą. O, tak, dobra. To wszystko? Tak, raczej wszystko, powiem szczerze. Tak, wszystko. Dziękuję i zapraszamy ponownie. Dziękuję. Okej, okej. I teraz gdzie mam iść, to jest pytanko. Jeszcze bym poszedł tutaj do tego domu zobaczyć, czy tam na górze przypadkiem nikogo nie ma. Tutaj właśnie, w tym miejscu, bo tu mnie nie było. Tu jest pusto. Też jest pusto, dobra. W wannie nikogo nie było, to widziałem. Tutaj na tarasiku też nikogo nie widzę. Dobra, no to tutaj jest pusto w tym domku. To wracamy do siebie, tak? Wracamy do naszego domu. Nie zapomnij o moim cappuccino. Nie. Tylko cappuccino, tak? Ale cappuccino. Gdzie kupić cappuccino tutaj? Tam nie było cappuccino w tym sklepiku chyba tutaj. Tego typiarza. Chyba, że to jest cappuccino, nie? No nie, nie, Tutaj nie ma takich rzeczy. Hmm. Okej. Ciekawe, to jest naprawdę ciekawe. Hmm. Chyba że teraz się mam wrócić już do tamtych typiarzy. Siema, Jenkins. Nie. Siema, Jenkins V dwa. Też nie do ciebie mam się wrócić. To ciekawe, gdzie ja mam się wrócić w tym momencie. Co zrobić w tym momencie gry, tak? Hmm. Dobre, dobre zastanowienie się w tym momencie tutaj. Tam nie przejdę. W żaden sposób. Tarasiku nic tutaj nie mamy do zrobienia chyba. Tam też nie przejdę, na pewno. Nic nie wiem, nie wiem, co teraz mam zrobić. Wszystko kupiłem z listy, tak? Ehm. Cappuccino, co? Hmm. Cappuccino. Skąd ja mogę wziąć cappuccino tutaj? To jest pytanie za czterysta punktów. Chyba że w tamtych, jedno z dwóch tam może być w kawiarnia czy coś takiego, ale w to, w to bym wątpił. Raczej. Ty dalej tu stoisz? Dalej tu stoisz. Hmm. Dobre, dobre. Hmm. Tam już nic w lesie nie ma, tak? Chyba że tutaj się da przejść jakoś i coś tam będzie. Nie, nie da się. No to widać. Chyba że tam się da przejść, w takie jakieś przejścia. O, to może być jedna z tych opcji. Nie, nie da się. Tu też się nie da pewnie, no nie. No to pozostają nam jedynie takie bloki tutaj właśnie pojedyncze. No nie, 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 tam się nie da wejść. To są takie domki tylko ludzi. Hmm. Cappuccino. No świetniku i cappuccino raczej nie znajdę, więc... Tutaj jest jakaś wygląd, taka kawiarenka, nie? Coś w tym stylu. Tutaj są stoliczki. Tam ktoś nawet stoi. Tylko znowu jak ja mam się tam dostać? To jest, kurczę. To jest dobre, nie? To jest właśnie dobre. Jak ja mam się tam dostać? No chyba coś tutaj nie gra z tymi właśnie barier blokami, albo po prostu ja coś źle robię, ale to chyba te barier bloki coś tu chyba nie, nie grają, one tu chyba nie powinny być.
E, Game Mode zero, znaczy Adventure. Dobra. Tak, tutaj nie powinno być tych barier bloków w ogóle, na sto procent. Patrzcie, podejdę do tego chłopa. No, dzień dobry, co panu podać? Jedno cappuccino na wynos, proszę. Z mlekiem? Nie, dziękuję, nie trzeba mleczka. Ja jej daję mleczko. Dosypać cukru? Eee, no, bez cukru. <laughs> Eee, to może ze śmietanką? Nie, no panie. Bez jakiej śmietanki, co ty gadasz? Zbiera pan punkty? Nie, nie, nie. Proszę tylko kawę. Posiada pan karę stałego klienta? Nie, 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 nie mam przy sobie, ale... Hmm. Nie, no dobra, to są dla moich dzieci, widzi pan. Nic nie mam, nie zbieram. Daj mi pan w końcu tę kawę, a podać panu zryweczkę? Dawaj pan tą kawę, typie. Już, już, co pan taki nerwowy? Proszę o to pańska kawa. Dziękuję bardzo. Dobra. Chyba wszystko zrobiliśmy. Ale czekaj, jeszcze go pobijemy. Nie da się tam wejść, dobra. Żegnaj, przyjacielu. Dobra, <laughs> wracam do domu. E, chyba wszystko mamy, co potrzebujemy. Mamy cappuccino, mamy ubrania, mamy jedzenie, więc chyba wszystko, co tam potrzebowaliśmy. Dobra, mamy chyba wszystko, tylko gdzie mam w tym momencie iść, tak? To jest... To jest pytanko. Chyba w każdym miejscu byłem tutaj na mapce, ale nie wiem, gdzie iść. Nie wiem, gdzie iść, więc... Hmm. No chyba, że do nich mam iść w tym momencie, jak już wszystko zrobiłem. Żadnej podpowiedzi nie ma na mapce i to jest problem, bo nie wiem, co w tym momencie zrobić, tak? No. Gdzie mam iść? To jest pytanie za sto punktów, nie? Mam wszystko. Żołąd dla mnie za nim. Nie zapomnij o cappuccino. No to mam już to cappuccino. Co jest z wami nie tak? Proszę mnie wypuścić z tego domu albo coś tutaj... Hmm. Coś się chyba nie odpala. Dobra, pójdę jeszcze do sąsiada. Zobaczymy, czy sąsiad coś chce od nas.
Dobra. Dobra, sąsiad nie chce nic od nas. No to... Ciekawe, ciekawe. Wszędzie już chyba byłem, tak? Wszędzie już byłem. Jeszcze bym, jeszcze mam jeden plan. Tu jest ten domek, tak? I do tego domku bym się wybrał jeszcze. Bez kitu bym się wybrał do tego domu tutaj. E, rozwalił te barier bloki. Game mode jeden. Tutaj te barier bloki są po prostu jakieś zbagowane. Game mode adventure. To jest po prostu bug, te barier bloki, tak? No na pewno, co innego. No tutaj jest basenik, no. Powiem szczerze, że tutaj nic nie ma w tym domu. Pusto tutaj jest. No nie ma, nie ma. No czyli ten domek nie był do niczego potrzebny, nie? Hmm. Dobra, tam byłem, to jest kawiarenka. No to chyba wszystko obeszłem, jak się nie mylę, tak? Hmm. Ciekawe, ciekawe to jest, mega nawet. Wszędzie już weszłem, wszędzie byłem. Dobra, więc robaczki, ja się będę z wami żegnał. Piesełki moje ulubione, ja się będę z wami żegnał. No jeżeli wiecie, co zrobić dalej na mapce, to może w następnym odcinku, przed odcinkiem wrzucę koniec tej mapki, co zrobić dalej. Ja nie będę sobie usuwał, chyba że nie będziecie wiedzieć, to po prostu wtedy usunę, a tak to to mapeczka naprawdę spoko, mi się zdaje, tylko po prostu nie wiem, więcej podpowiedzi na mapce fajnie by było, bo nie wiedziałem, co teraz właśnie w tym momencie, gdzie to zanieść, nie mam dalej pojęcia, co w tym momencie zrobić tutaj na mapce. Już długo trwa, to wiadomo. To jeżeli ktoś dotrwał do końca, to napiszcie serduszko w komentarzu, dostaniecie podwójne e, za takie coś. No i nawet odpiszę wam na pytanie, jeżeli macie jakieś, ale raczej nie macie, więc to tak wygląda. Dobra, ale co mam właśnie w tym momencie zrobić? To jest właśnie pytanie za milion punktów. To właśnie to jest problem. No więc ja się będę z wami żegnał. Nie wiem, co zrobić dalej w tej mapce. Jeżeli wiecie, to piszcie komentarze. No a ja się będę z wami, lamuski, żegnał. Trzymajcie się do następnych, no i co? Czekaj, dajcie mi tą szynkę, bo chcę z szynką się pożegnać, no i co? Elo, elo, lamusy. Elo.